Dzień dobry, pierwszego lipca już dwa tysiące dwudziestego czwartego, Paweł Barański z tej strony. dwudziestego ósmego, momencik, bo nie pamiętam, nie wiem ile dni było w kalendarzu. W każdym bądź razie dwa dni temu w nocy skradziono mi plecak z miejsca, w którym się w tej chwili znajduję. Dwóch chłopców żydowsko-niemiecko-francuskich mnie zagadało, a dwaj inni zawinęli plecak w bardzo krótkim czasie. Wcześniej Amerykano-Żyd, podejrzewam, że mają tutaj bazę wojskową, co też było widać niedaleko. Ukradli paszport, e, inne rzeczy wartościowe. Po raz kolejny. Oczywiście policja francuska nie jest zainteresowana wykryciem sprawców, zwłaszcza zablokowaniem numeru paszportu. Zapewne, żeby ich koledzy, którzy uciekają z Ukrainy albo inni, mogli się swobodnie przemieścić po prostu, więc no gratulacje. Nawet się stara teraz, słuchajcie, na spe-, po specjalnym torze jazdy przeznaczonym dla karetki znowu się zbliżają. Już nie będę ich nazywał jak, bo tych chorych debili nawet nie ma sensu oceniać, ani teoretycznie zwracać na nich uwagi. No tak sobie działają, więc gratulacje po raz kolejny dla policji francuskiej, podobnie jak i belgijskiej, gdzie no, byli naprawdę zainteresowani wykryciem sprawców zamachu bombowego. No tak, tak się ten świat kręci, tak? Jak do kogoś się mówi o jakichś normalnych rzeczach, poważniejszych, to każdy pokiwa głową. Teoretycznie ludzie wokół mnie też nie mają pieniędzy. Niemniej, jeżeli jakiś pomysł podsyłam, pokiwają sobie głową, pójdą w drugim kierunku. Są niezainteresowani podjęciem inicjatywy, więc no, podobne kroki w środowisku podejmuje policja. Już nie mówię, że miejsca pewne są obstawiane przez bohaterskich neonazistów. Mówię o tym wprost i na pewno tak jest. Gdzie no po prostu her jakiś tam naukowiec zabawia się w manipulację razem z bandą, której płaci. Napisałem dzisiaj też na internecie pewien komentarz, nieudostępniony zresztą, bo oni tutaj myślą, że rządzą sobie wszystkim. W tej chwili tego też słuchają, myślą, że się nabijam z nich. Są akurat jeszcze inne poziomy nad nimi. Nie powiem wam jakie, nie są to absolutnie E, to znaczy inaczej, może część jest, e, podchodzi od systemu ludzkiego, inne akurat nie. Można mnie wziąć za wariata. Troszeczkę doświadczenia nabrałem w tym bałaganie i manipulacji. E, co dziwne, komputer pozwala udostępniać te informacje. Oni naprawdę myślą, że tym sterują. Te ziemskie głąby żydowskie, czy jakieś inne, przepraszam, nie głąbów, e, którzy nimi nie są, niemniej, no, zważając na możliwości, które mi udostępniają, e, wybijają e, internet cały czas, otwierane strony internetowe, połączenia telefoniczne, informacje o pracy i tak dalej. Więc no, boskość, że tak powiem, tego czegoś, które się podłącza bardzo często między nogi też, w tej chwili też po prostu, o, bo coś tam nie, nie przekażę akurat, akurat tej informacji, bo uważam, że fałszywe są niektóre całkowicie, prowokacje robią po prostu, żeby skłócić. Ja już nie mówię, że różne społeczeństwa i arabskie, i żydowskie, które są normalne, i katolickie, i indyjskie, i narodowościowe, więc ktoś tam naprawdę się nieźle zabawia tym, żeby jak najwięcej namieszać ludziom, którzy tutaj akurat żyją i są niestety nieświadomi albo w bardzo małym stopniu tego, co się dzieje. Trzymajcie się, na razie, hej.